Polska pada ofiarą cyberataków rosyjskich od dobrych miesięcy. Jeżeli porównamy sobie statystykę względem dwa tysiące dwudziestego roku, to liczba cyberataków tylko na taką malutką cząstkę naszej rzeczywistości, jaką jest sektor publiczny, wzrosła o siedemdziesiąt procent. Tygodniowo to jest kilkaset ataków hakerskich, znaczna część to są ataki kierowane z, od, do nas z kierunku rosyjskiego. Więc odpowiedź na pytanie, czy jest to realne, żebyśmy padli atak, ofiarą ataku hakerskiego, brzmi oczywiście tak. Pytanie, jak dużego? Czy będzie to atak taki jak w dwa tysiące siódmym roku, który sparaliżował całą Estonię? Wydaje mi się, że nie, dlatego bo przez te kilkanaście lat nauczyliśmy się bardzo dużo, inwestujemy w cyberarmię, mamy w Polsce cyberarmię. Systemy stawiane są coraz częściej od podstaw, mówię o systemach informatycznych, po to, żeby z defaultu, czyli domyślnie uwzględniać również aspekt ryzyk związanych z cyberatakami, więc nie powinny sparaliżować funkcjonowania naszego kraju jako takiego, ale mogą wpłynąć na funkcjonowanie nas jako obywateli w jakimś zakresie. Jeżeli sobie przyjmiemy, że celem ataku jest opinia publiczna, to będziemy nią my wszyscy, czyli będziemy po prostu ofiarami atak wojny informacyjnej, czyli fejków, których teraz w ciągu dnia nowych pojawia się w polskim internecie około stu dwudziestu tysięcy. Jeżeli chodzi o sparaliżowanie części funkcjonowania naszego kraju, to oczywiście adresatem może być system finansowy, system bankowy, czyli banki, bądź system energetyczny, czyli operatorzy energetyczni, bądź infrastruktura komunikacyjna, telekomunikacyjna, czyli transfery informacji, transfery danych. Słyszeliśmy parę dni temu informację o tym, że Rosja zajęła elektrownię w Czarnobylu. I bardzo dużo w opiniach publicznych słyszę stanowisk o tym, że jest to niebezpieczne ze względów oczywiście nuklearnych. W mojej ocenie zupełnie nie o to chodzi Rosji. Pamiętajmy, że pod Czarnobylem przebiegają absolutnie wszystkie, cała nitka telekomunikacyjna Ukrainy. To jest centrum, przed które przechodzi całość sieci energetycznych, elektroenergetycznych, telekomunikacyjnych. I posiadanie władzy nad takim obszarem, nad takim węzłem komunikacyjnym jest dla Rosji niezwykle istotne i to jest największe ryzyko właśnie. Premier dwa tygodnie temu przyjął tak zwany alert Charlie, czyli trzeci w czterostopniowej skali. Alert, który adresowany jest względem organów administracji publicznej i organów infrastruktury krytycznej i świadczy o tym, że mieliśmy w Polsce do czynienia z atakiem terrorystycznym o charakterze cyfrowym. I rzeczywiście mieliśmy. Przykładem są ataki na pogotowie lotnicze, które zostało przez jakiś czas sparaliżowane właśnie przez cyberataki. System opieki zdrowia należy do takiej infrastruktury. Adresatami te, tych alertów premiera nie są, nie jesteśmy my jako obywatele, ale jest to dla nas sygnał, że za pośrednictwem infrastruktury krytycznej, organów administracji publicznej atakowani jesteśmy my wszyscy, dlatego taki alert zawsze powinien podnosić naszą świadomość cyfrową.